Dzień dobry, serdecznie zapraszam na transmisję telewizji kniaziowskiej Fryszar Film Rudiota w dniu 20 marca 2025 roku. Pewnego dnia nad Wielkim Księstwem Królików i nad telewizją kniaziowską Fryszar Film Rudiota wzeszło słońce. Był to szanowny książę koronny generał Rudolf, który swoją ogromnością i majestatem pokazał siłę Wielkiego Księstwa Królików, dokonując bohaterskich reform, rozwijając telewizję kniaziowską Fryszar Film Rudiota. W dniu dzisiejszym świętujemy rok założenia programu drugiego telewizji kniaziowskiej, który nie byłby możliwy, gdyby nie ukochany, szanowny książę koronny generał Rudolf. Szanowny książę koronny generał Rudolf przekazywał i przekazuje nadal telewizji kniaziowskiej wielkie dotacje finansowe z budżetu państwa, dzięki czemu główny program nadawczy, który daje rozrywkę, informacje, sztukę i kulturę wszystkim obywatelom Wielkiego Księstwa Królików, wygląda tak dobrze i majestatycznie, jak obecnie wygląda. Bohaterskie reformy szanownego generała Rudolfa w dziedzinie telewizji kniaziowskiej rozpoczęły się w styczniu roku 2024. Od początku roku szanowny książę koronny generał Rudolf doprowadził do coraz silniejszego rozrostu długości programu nadawczego transmisji telewizji kniaziowskiej Fryszar Film Rudiota. W marcu, dokładnie dnia 20 marca 2024 roku, doszło do dnia przełomowego, gdy telewizja kniaziowska Fryszar Film Rudiota założyła swój program drugi. Aby ocenić i docenić jednakże wielkie sukcesy szanownego księcia koronnego generała Rudolfa w dziedzinie rozwoju telewizji kniaziowskiej Fryszar Film Rudiota, należy prześledzić wszystkie pierwsze miesiące 2024 od początku.
W okresie styczeń-luty 2024 roku wydłużył się program transmisji Telewizji Kniaziowskiej Fryszar Film Rudiota. Wtedy jeszcze programu tylko pierwszego. Tak jak wcześniej Telewizja Kniaziowska nadawała w godzinach 15, 21 lub 2, w zależności od dnia, zmieniło się to na lepsze godziny, od 12 do 22. W tamtym okresie także nadszedł duży czas rozwoju poprzednika programu drugiego Telewizji Kniaziowskiej, a więc nieregularnych specjalnych wydań Telewizji Kniaziowskiej. W lutym powstał także pierwszy prawdziwy program publicystyczny Telewizji Kniaziowskiej, Wywiad FFR-u, który istnieje do dzisiaj. 20 marca 2024 roku oficjalnie rozpoczęło się istnienie i codzienne nadawanie programu drugiego Telewizji Kniaziowskiej, który Państwo teraz oglądają. Jego ramówka wygląda bardzo interesująco w porównaniu do tej dzisiejszej, ze względu, że była krótsza. Szanowny książę koronny generał Rudolf nie tylko doprowadził do powstania samego programu, ale także do jego rozrostu. Oto czołówka pierwszego nadanego na programie drugim TVK programu Przeglądu Biuletynu Grudziądzkiego, dzisiaj znanego jako Grudziądzkie Informacje. W okolicach 20 kwietnia 2024 roku z inicjatywy szanownego księcia koronnego generała Rudolfa powstały Królicze Informacje i Królicze Światowe Informacje. Oto pierwsza czołówka tego programu. I tak oto teraz, rok później, możemy podziękować szanownemu generałowi Rudolfowi za to wszystko, co dokonał dla Telewizji Kniaziowskiej.